Chodzę po mieście, aż ktoś do mnie zagada.
Cześć!
Cześć.
Widziałam cię ostatnio na Instagramie.
Serio?
Tak.
Mogę nagrać?
Możesz. Cześć!
Cześć, cześć.
<laughs> Co słychać?
<laughs> Spoko. Dzisiaj fajna pogoda w końcu, ale trochę gorąco było wcześniej.
Pogoda, fajnie. Dzisiaj tak.
Teraz, ale teraz bardzo wygodnie.
Tak, super, super.
Tak.
Cieszymy się.
A wy?
U nas dobrze.
No?
Mój mąż jest Włochem, wiesz, też się uczy polskiego.
Tak, tak, tak. To
O.
<laughs>
rozmawiać ze mną to nie jest tak łatwo, bo
A, ale dobrze, już słyszę dobrze. No, no.
no bo sie, po siedmiu lat, od kiedy mieszkam w Polsce, to muszę trochę, tak.
Siedem lat? Ja osiem lat. O.
No widzisz.
<laughs> Podobnie, podobnie. Co, co myślisz, że ludzie są mili? Polacy, Polacy są mili?
No, są mili, ale jest inaczej niż we Włoszech, bo ja jestem z południowych Włoch i tam jesteśmy bardziej otwarci niż Polacy, bo Polacy są bardziej zamknięci.
No, to, to bardzo znane, że włoskie, ludzie z Włoski, Włosy to jest bardzo przyjazni, no nie?
Tak. Tak, tak. Tacy są otwarci i chętnie by rozmawiali, od razu na kawę zapraszają.
Tak, tak.
Polacy potrzebują dużo czasu, żeby się tam zakolegować.
No, no, no.
Nie wiem jak Japończycy.
No. Japończycy bardzo zamknięty.
Zamknięci.
<laughs> Niestety.
Bardziej niż Polacy.
No, myślę tak.
Hej, hej.
No, ale jestem trochę inaczej.
Okej, okej.
<laughs> Dla, dlatego tak zrobię.
Mhm, super, fajnie, fajnie, że tak robisz, bo tak rozmawiając też z ludźmi też można właśnie szkolić język, nie?
No. No, no, no. O, mogę pytać, jak, jak znaliście? Jeżeli można, jak zna, poznaliście?
Tak, poznaliśmy się, że ja już mówiłam po włosku. Luka przyjechał tutaj z przyjaciółmi na wakacje, na parę dni. Mieliśmy wspólnych znajomych i tak, i tak wyszło.
O!
<laughs>
Wow!
No widzisz.
I tak,
Podróż trzydniowy i zostawiłem tutaj. <laughs>
no.
Serio?
<laughs> Tak, tak wyszło.
Tak.
Gratulacje, gratulacje.
<laughs> Tak wyszło. A teraz za tydzień mamy szóstą rocznicę ślubu. Sześć lat po ślubie.
Ile?
Sześć lat, no.
Wow,
Tak, tak, tak.
Tak.
gratulacje. Ale zrobiliście e, wesel w Polsce.
W Polsce.
W Polsce, tak, tak, tak.
W Polsce, tak, tak. Było łatwiej. Chociaż później zrobiliśmy też imprezę, nasza rodzina, w zasadzie jego rodzina, zrobiła imprezę też we Włoszech, więc mieliśmy dwa, jak dwa.
Tak?
<laughs> Dwie imprezy, no. <laughs> Super, miłego wieczoru w takim razie i powodzenia.
Bardzo dobrze. No, nawzajem.
<laughs>
Po, dziękuję.
Nawzajem.
No, trzymaj się, trzymaj się, pa.
Dziękuję, dziękuję.
Pa.
Pa.